Jak tam siostra? Aloy, gdy metalowy diabeł wyłonił się z nad wzgórz, myśleliśmy, że to nowa epoka prochów. To, że samodzielnie go pokonałyście, prze, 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 przekracza wszelkie wyobrażenie. A to nawet nie jest twoje największe osiągnięcie, Aloy. Dziękuję za odnalezienie naszych zaginionych braci i sióstr. Co więcej mogę rzec? Jesteś bohaterką.
Proszę tylko, żebyście docenili także bohaterstwo mojej przyjaciółki. Zasłużyła.
Byłem tego pewien.
Spróbuję odebrać ci fokus?
Też się nad tym zastanawiałam.
Przecież nie może. Przyda ci się. Wyjaśnię. Sejka, poznaj Alwę. Musicie skoordynować działania, by wznowić ekspedycję.
Beta mnie wprowadziła. Tak się cieszę, że was widzę. Szkoda, że nie słyszałyście wrzawy w lądowaniu, gdy powiedziałam, że druga połowa floty przetrwała.
Wróżbitka Alwa. To dla mnie zaszczyt.
Dla mnie też. Cóż, może później pogadamy o szczegółach. Nie powinnyście przypadkiem świętować pokonania kolejnego Zenity i Horusa? No dalej, <laughs> do roboty.
Szczerze mówiąc, to ach, kiepsko mi idzie świętowanie. Nie wiem, od czego zacząć.
Jako żeglarka zwykle zaczynam znajomości od picia. Chyba mamy trochę zęzowej płomieniówki. No wiesz, trunku destylowanego z tego, co się nie zepsuło w ładowni.
O, zabrzmiało zachęcająco.
Ale to nie jest dla początkujących, więc odpuszczę ci tym razem.
<laughs> Dobrze.
Mimo wszystko chciałabym o czymś porozmawiać. Wpadnij tam, gdzie się poznałyśmy. Dobrze?
Dobra. Do zobaczenia. Więc Sejka chce rozmawiać. To dobrze. Wiem, że wkrótce muszę się zbierać, ale jeszcze nie jestem gotowa na pożegnanie z nią. Zanim ją odszukam, może powinnam iść do osady i sprawdzić, jak się ma jej siostra. Zdaje się, że część Quen z bunkra Londry wróciła. Dobrze, że zmądrzeli.
Przyjaciółka siostry.
Cześć, Kina. Jestem Aloy. Nie miałyśmy okazji się poznać.
Oczywiście. Sejka opowiedziała mi o wszystkim, co zrobiłaś. Pewnie myślisz, że jestem głupia.
Nie.
Ciągle odtwarzam to w głowie i nie mogę uwierzyć, jak bardzo mogłam się mylić. Gdy Walter się nam ukazał, naprawdę wyglądał jak Bóg.
Wiesz, ma sporo doświadczenia w manipulowaniu ludźmi. Kilkaset lat.
Obiecywał całkiem nowy świat. Ze mną u boku. Ciężko uwierzyć, że to kłamstwo, a ja dałam się nabrać.
Posłuchaj, sporo przeszłaś. Minie trochę czasu, zanim się z tego otrząśniesz. Tylko pamiętaj, że Sejka także sporo przeszła. Dobrze? Ryzykowała dla ciebie wygnanie. Wręcz śmierć.
A ja ją opuściłam. Nie wiem, czy mi kiedyś wybaczy.
Wybaczy. Ale może to wymagać nieco starań.
Postaram się.
Powodzenia. Jesteś zadowolona. Odzyskałaś siostrę, ludzi. Więc teraz co planujesz?
To ty rozwaliłaś metalowego diabła od środka. Sądzę, że należy ci się część uznania.
Ach, odrobinka.
Hmm. A jeśli chodzi o ciąg dalszy, trzeba będzie pomóc admirałowi w sprawie połączenia z ludźmi Alwy na północy, a później to nie wiem. Nie wiem, czy sytuacja z moją siostrą się unormuje, albo z moimi ludźmi.
To nie popłyniesz z nimi?
Chciałabym znów zobaczyć dom. Któregoś dnia. Ale wszystko się zmieniło. Quen nie wiedzą, co ze mną zrobić, a ja nie znam już swojego miejsca. Chyba znasz to uczucie.
No. Przez lata nienawidziłam idei domu. To miejsce, gdzie dorastałam, gdzie mnie nie chciano. Ale w ostatnich miesiącach zrozumiałam, że Dom to niekoniecznie miejsce. To raczej ludzie, z którymi chcę być.
Zgadzam się z tobą. I cóż, coraz częściej myślę, że chciałabym z tobą być. Miałam nadzieję, że ty też tak masz.
Sejka, ja... Odkąd mnie wygnano, ciągle walczę. Maszyny, S I, Zenici, całe plemiona, tylko to znam. I prawdę mówiąc, choć walczyłam dla ludzi, dobrych ludzi, dopiero teraz zaczynam ich rozumieć. Do niedawna nie wiedziałam, co to przyjaźń. A teraz to. Po, po prostu nie jestem gotowa na krok, którego oczekujesz.
Przykro mi.
To, jak poradziłaś sobie z sytuacją, katastrofa, twoje plemię, wszystko, czego musiałaś się nauczyć tak szybko, to... to niesamowite. Wiem, że z czasem twoja siostra i plemię zaczną patrzeć na ciebie tak jak ja. Inspirujesz ich.
Będę tęsknić, Aloy.
Uważaj na siebie.
Dobra, Sylens czeka w bazie. Beta i Gaia też. A co do reszty, powinna mi pozwolić zająć się swoimi sprawami. O płonącym brzegu opowiem później. Śnieg pada. Musiał prędzej czy później spaść. Witaj ponownie, Aloy.
Wróciłaś. A po wizycie u Quen zapewne tęsknisz za inteligentną konwersacją.
Niektórzy Quen są bardzo utalentowani. Gdybyś czasami zszedł na ziemię i spędził trochę czasu wśród ludzi, zgodziłbyś się z tym.
Mam ważniejsze rzeczy na głowie. Choćby dane, które zabrałaś Londrze.
Znalazłeś trop.
Istotnie. Zapis w dzienniku dodany wkrótce po tym, jak Zenici uciekli z kolonii. Prześlę ci go. Wielu rzeczy trzeba się domyślać, ale najważniejsze, że Londra poważnie rozważał możliwość starcia z Nemezis. Jego rozważania zawierają listę korporacji z dwudziestego pierwszego wieku, które produkowały supernowoczesne uzbrojenie. Możliwe, że taką broń dałoby się wykorzystać przeciwko naszemu wrogowi. Oczywiście czeka mnie sprawdzenie tych firm. Trzeba je znaleźć, rozgryźć technologię, ustalić skuteczność broni oraz to, czy da się ją uruchomić.
I to w pojedynkę, co?
Cóż,
Zrozum, cieszę się, że mamy coś przydatnego. Ale wciąż nie wiem, czemu z nami zostałeś. Chodzi o wyzwanie, prawda? Szansę wykazania, że jesteś największym mózgowcem.
swoje motywy zachowam dla siebie.
I właśnie dlatego zawsze będziesz sam.
Aloy, Nemezis stanowi zagrożenie, którego nie da się pokonać w pojedynkę. Jestem wdzięczny za twoje niezwykłe dokonania.
No, Sylens. Może jeszcze uda się stopić twoje serce. A teraz zobaczmy, co odkrył. Sylens ma rację. Przemyślenia Londry mogą nam pomóc w walce z Nemezis.